Witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiejszy odcinek jest podyktowany wiadomością, listem od pewnej słuchaczki, młodej kobiety, która ma niesamowity problem z mężem alkoholikiem. Ja może pokrótce przedstawię tutaj tą historię. Jest to młode małżeństwo, młoda kobieta w wieku dwudziestu sześciu lat, mężczyzna jest też przed trzydziestką i od dłuższego czasu ten mężczyzna ma problem z alkoholem, z nadużywaniem alkoholu, jest uzależniony. Jego poprzedni związek, nie wiem, czy to było małżeństwo, ale związek, z którego również było dziecko, rozpadł się również z przyczyn jego uzależnienia. Pokrótce może tutaj streszczę, jak wygląda teraz sytuacja tej kobiety w tym, w tym małżeństwie, w tym chorym związku. Jest to, jak już wspomniałem, oboje są rodzicami dziesięciomiesięcznego dziecka i ten alkohol towarzyszył im od zawsze. Czyli to uzależnienie tego mężczyzny się pogłębia, on nie widzi absolutnie żadnego problemu w tym, jego ciągi są coraz dłuższe, kilkukrotnie już tracił pracę w związku z jego uzależnieniem. Został zatrzymywany też przez policję w, w stanie po spożyciu. Zostało mu zatrzymane prawo jazdy. Do tego faceta nic nie dociera, on absolutnie nie widzi żadnego problemu. Jeżeli ta żona chce jakoś interweniować, jakoś zwraca mu uwagę, jakoś porusza ten temat, wzbudza to w nim, <clears throat> wzbudza to w nim agresję. Dochodzi tam, dochodziło tam i dochodzi wielokrotnie do przemocy fizycznej, jak i psychicznej. Ta kobieta jest kłębkiem nerwów, ona jest no, na skraju załamania, ponieważ łatwo można sobie uzmysłowić, co ona przechodzi, będąc matką dziesięciomiesięcznego dziecka. Gdy w, w osobie, która powinna być oparciem, która powinna być kimś najbliższym w, tak, w, tak, w, takich, w takich chwilach, jak i w całym życiu, jeżeli mówimy tu o jakimkolwiek partnerstwie, a ta osoba jest y, źródłem największego dramatu i horroru, który właśnie tam się odbywa. No i ta osoba, ta kobieta zwróciła się z taką prośbą o, o pomoc, o jakieś doradzenie, co ona powinna zrobić, bo jest, czuje się bezsilna i słuchajcie, ta sytuacja no, jest bardzo trudna, ponieważ, mm, ponieważ bardzo daleko jest do, do momentu, w którym, do, do tego pierwszego kroku, czyli w którym on sobie uzmysłowi, że jego alkoholizm, jego uzależnienie jest źródłem tych problemów. Z tego, co ona mówi, on w ogóle albo to odrzuca, albo to bagatelizuje, albo absolutnie nie zdaje sobie z tego sprawy, więc uzmysłowienie jemu, że tak naprawdę Wszystko zależy od niego, czyli on musi zrobić ten pierwszy krok, on musi sobie uświadomić, jaki koszmar yy, stanowi jego alkoholizm w życiu tej rodziny. No więc zobaczcie, jak, jak, jak ciężki jest to temat współuzależnionych, jak, jak ogromny to jest zasięg, ponieważ w Polsce takich przypadków, ja udzielając się na grupach, spotykam się z takimi przypadkami, rozmawiam z takimi osobami i w Polsce są tego setki tysięcy, jak nie więcej. Brnięcie w, dalej tą ścieżką no może poprowadzić tylko i wyłącznie do dramatu, ponieważ tam nie ma, nie ma żadnych przesłanek, które podpowiadałyby, że tam może coś się zmienić na lepsze. Wiecie, no to on nie chce się leczyć, on w ogóle odrzuca to, on uważa, że nie ma problemu, to w takim razie jak ta kobieta ma do niego dotrzeć, jak ona ma jemu uzmysłowić, jak, jak, gdzie szukać światełka w tunelu, gdzie, jak, jak liczyć na cud, skoro, skoro ten gość wykorzystał, wykorzystał w, te, w tej krótkiej historii, którą ona opowiedziała, on wykorzystał wszystkie znamiona alkoholizmu, wszystkie znamiona choroby alkoholowej i, i uzależnienia i on jeszcze tego nie widzi, no to słuchajcie, ja zastanawiam się, co musiałoby się stać, żeby on się opamiętał. No, bliżej na pewno tam jest do jakiegoś dramatu, który, który rozgrywa się w, co roku w wielu rodzinach. Rozgrywa się cały czas, rozgrywa się nawet teraz gdzieś. I nie tylko gdzieś, nie tylko w jednym miejscu, ale w wielu rodzinach, więc ja się zastanawiam, co musiałoby się stać, żeby on się opamiętał. No bliżej, bliżej tam jest na pewno do tragedii, których nie brakuje, niż do, niż do cudu. Więc jeśli ja miałbym się wypowiadać na ten temat, oczywiście nie jest to żadna, żadna rada, ani coś, co ma być wyrocznią, ale znam dość ten temat dość, znam ze swojej perspektywy, znam go ze swojego życia, więc wiem, że jest to bardzo niebezpieczne. Jest to, jest to dramatyczna sytuacja, jest to koszmar, przez który przechodzisz, jest to gehenna i musisz szukać ratunku. Jeżeli przez wiele lat męczyłaś się już będąc w takim związku, tkwiąc w tak patologicznym systemie, to jeżeli on się nie opamięta, a z tego co mówisz jest do tego bardzo daleko, to jedynym rozwiązaniem dla ciebie jest ucieczka. Jeśli nie chcesz zmarnować swojego życia, jeśli chcesz, jeśli myślisz o tym, żeby ratować siebie i swoje dziecko, yy, wiem, że to jest ciężkie, bo jak sama mówisz, kochasz tego, tego, tego mężczyznę i jest to dla ciebie bardzo trudna decyzja, ale musisz sobie odpowiedzieć na takie pytanie, jeżeli, jeżeli chcesz coś zmienić, a nie ma szansy na namówienie go na leczenie, na rozpoczęcie terapii, na, na próbę wyjścia z tego uzależnienia, to jedyną, jedynym rozwiązaniem, jedyną ucieczką dla ciebie i dla dziecka z tej sytuacji jest rozstanie się, jest odejście, jest spakowanie się i szukanie pomocy gdzieś, ponieważ tu nie będzie już lepiej, tu będzie, tu będzie, tu będzie coraz gorzej, według mnie oczywiście.
Bardzo trudna sytuacja, bardzo osobista, bardzo indywidualna, bardzo po prostu musisz usiąść i zastanowić się nad tym, co, jak dalej pokierować swoim życiem, ponieważ no jest to dramat. Jest to dramat, którego nikomu nie życzę. Jesteś młodą osobą, oboje jesteście młodzi i całe życie przed wami. Na pewno nie warto całkowicie się w tym zatracić, na pewno nie warto tak szybko rezygnować z życia, rezygnować z siebie, rezygnować z marzeń. No, trzeba walczyć. Jeżeli nie możesz już walczyć o ten związek, nie możesz walczyć o was, ponieważ on nie daje ci do tego żadnych podstaw, ani żadnych szans na to, nie wykazuje żadnej chęci ze swojej strony, to musisz walczyć o siebie. I to jest moja rada. Życzę ci wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że wszystko się poukłada. Walcz o siebie, walcz o dziecko, walcz o normalność. Do następnego. Cześć.